Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Medieval Dynasty. Słuchajcie, skończyliśmy tutaj przed mostem, czekamy na zebranie się odwagi, żeby przejść przez niego z naszym osiołkiem. O, jeszcze do tego jesteśmy brudni i nie najedzeni, bo w ogóle o tym nie pomyślałam. Mamy zupę grzybową, tolerancja temperatury. O, jakaś biedna ta zupa grzybowa, to moja to kremowa jest lepsza. Dobra, zróbmy tak. No na razie będziemy jeszcze troszeczkę głodni. Tak, pokażcie mi przede wszystkim... Dobra, którą mamy godzinę. No i tak, na początek... O, powoli, powoli, powoli. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Najwyżej przejedźmy szybciej, może to pomoże. Most się nie zawalił. I jeszcze. Więc myślę, że, że nie ma tragedii. No i tak, słuchajcie, z ogłoszeń, z małych ogłoszeń parafialnych. Możecie dzisiaj w tle słyszeć jojczenie stworzenia, konkretnie mojego psa. Bo ponieważ gdyż, słuchajcie, <laughs> na czas nagrania została jej zarekwirowana nowa piłeczka, którą jej kupiłam. Natomiast jako, że jest to bardzo, bardzo głośna, piszcząca zabawka, to musiałam na moment to przystopować. O rany. No tak, jejczku. O, atencyjny pies. Kurczę, chwila, bo tutaj nie jest bezpiecznie. Zaraz sobie osła porysuję. To już w ogóle. <laughs> Ja naprawdę mam nadzieję, że mikrofon jej nie wyłapie z takiej odległości. Ale pies siedzi, słuchajcie, z łapami postawionymi, opartymi o, o moje biurko. Hmm. To jest przejście w ogóle tutaj. Ale czy ja się tam osłem zmieszczę? A jak mnie tu jakiś niedźwiedź zeżre, to co? Tu surowce jest kopalnia jakaś, ale jakaś taka mała.
Um, okej, okej, ja nie wiem, gdzie jesteśmy. Trochę szoruję <clears throat> głową po suficie. O nie. Gdzie ten dziad? Przed nami gdzieś. Aha. O Jezu, dwa dziady. Dwa dziady. Ten to w ogóle dostał jakiegoś laga mózgu. Rany, chwila, muszę przyciszyć troszeczkę grę, bo jednak jest za głośno. Więcej was? No oczywiście, że więcej. Chodź, dziadzie. En garde! Czemu on do mnie? O. Au. No jeszcze żeś mi buty zeżarł. O, co za dziad. Chwila, wiecie co, ja pójdę... Ja pójdę przodem bez May. Zobaczymy, czy tu jest bezpiecznie już. Tam się na czerwono nie świeci. Patrzcie, tam już są jakieś budynki widoczne. Jesteśmy bardzo blisko tego, tego czegoś. To jest jakaś wioska? Może to będzie taka wioska jak z tym na bagnach. Jest jakieś przejście. Dobra. Hmm. Zacznijmy od taktycznego oskurowania sobie tego dziadostwa. Ja spodziewałam się, że możemy dzisiaj coś znaleźć, ale... Ale nie, że tak od razu. Jeszcze ile? Trzy? Cztery wyszły? Chyba cztery. O, jeszcze sobie nożyk uszkodziłam. Ale mamy nowy poziom łowiectwa. Mm. Nowego chyba nie zrobię, co? Chwila. Bo ja to nie to chciałam. Um, tu kamieni mi brakuje. Tylko jeszcze jeden, dobra. Nie będziemy się w to na razie bawić. Jest proszony <laughs> o uspokojenie się. Dobra. Um, natomiast mnie tutaj jeszcze intryguje. O! Monety i słoma, okej. Wszystko, co mi się przyda, zdecydowanie. Ej, no to wiaderka to raczej nie, ale mamy mikstury leczenia, mamy strzałki, fajnie. A... I nawet ród w ogóle nie ma na ścianach tego. No dobra, a tu jest jeszcze wejście jakieś. Też można by oskurować. O.
Okej, tu jest coś zawalone. No dobra. No to w takim razie myślę, że musimy spróbować się tu przecisnąć. Teraz chyba jest noc w ogóle. Bo już się tak dosyć ciemnawo zrobiło. A, a ja nie mam za bardzo gdzie się tu przespać. Czy ja mam jakąś miksturę nocnej wizji ze sobą? Mam, okej. No to w razie czego będziecie coś widzieć. Mm. Tu widzę ognisko, to możemy się przespać. A to nie jest ognisko. O, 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 o. Okej, to o, aż grę mi przycięło. Dobra, wiecie co? My sobie... Tu jest chyba w miarę bezpiecznie. Sobie zaparkujmy i po prostu zróbmy sobie ognisko. Nie pamiętam, co tam trzeba. Patyczków na pewno. Mm, nie tu. Tu, tu. Po prostu patyczków. Dobra. Tam się dużo pochodni pali. O, dobra, mamy patyczki. Naprawdę jednego brakuje. O. Dobra. W takim razie nie mamy pochodni. <laughs> Patyki i słoma. Czy ja tu słomę w ogóle gdzieś znajdę? Chyba nie. Chyba nie ma szans, co? Mm, no, nie przewidziałam, że w sumie przyda się zrobić dzień. Jest tutaj na dole jakaś słoma może do zebrania? Chyba absolutnie nie. Dobra, bo jeszcze <laughs> spadniemy całkowicie. Dobra. No to w takim razie musimy poratować się niestety miksturą. No bo tak głupio, kurczę, zwiedzać. O. No dobra, całkiem jasno. Głupio, kurczę, zwiedzać wszystko to bez opcji zobaczenia, co tam dają. My tu mamy mniejsza konsumpcja żywności, to mi się przyda. Okej. Dzień dobry. Jakaś opuszczona wioska?
U. Siekierka. Kłody, deski, rany, ile tu bogactwa dają. A tu? Może pochodnie gdzieś dacie. Hmm. Beczka. No pusta, halo, co to ma być? Czemu tu wszystko jest puste? Czy my tu kiedyś byliśmy? Nie. O, chwila, moment. Momencik, proszę, nie, nie, nie. <laughs> A, to są bandyci? To są bandyci, prawda? I już biegną patafiany. Dobra, co panie? Dobra. Tam leci jakiś. Tam. O. Dobra, wy jesteście trochę twardsi. Więcej was matka nie miała. No skąd wy się bierzecie? Rany boskie.
You dead and done.
A, ten ma jeszcze tarczę, no.
Kill and take everything.
O, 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 odejdź, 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 panie. On mnie zone-shotował. <laughs> O nie. E... Zaraz, to musimy... Musimy to wczytać. <laughs> Ja tego nie przewidziałam, słuchajcie. O, no fajnie byłoby jednak z łukiem w takim razie na nich iść. I może te potki, co nas leczą przez jakiś czas, po prostu użyć. A, no dobra. Tego, tego zdecydowanie nie przewidziałam. Szkoda, że nie możemy mieć jakiegoś pachoła swojego, ale takiego przybocznego. Żeby, żeby taki pachoł nam towarzyszył po prostu w czasie wypraw. Gdzie mnie się to wczytało? Dobra, panie. Dobra, jeden mniej. Nożownik. Czemu nie mogę? Znowu ten łuk mi się baguje. O, a to, że nie trafiam, to swoją drogą. On mnie chyba, ten silny piechur, zone-shotował. Au. <laughs> Nie wiem dlaczego chciałam... Nie, nie, chwilę, moment. Nie wiem dlaczego chciałam zrobić unik kontrolem. <laughs> I to mnie zabiło. Mm. Dobra, to nie będzie łatwe. Czyli tego piechura by trzeba uniknąć. Chyba że jak już zabijemy tych dwóch tutaj z przodu, to po prostu no pozbędziemy, jakby pozbędziemy się tego frontu w tym momencie, a ten niech się zresetuje. Ja mam nadzieję, że oni w ogóle po mojego osiołka nie pójdą. Bo ja muszę po pierwsze jakoś wrócić, po drugie dużo za niego zapłaciłam, po trzecie ja już się przywiązałam. Okej, oni idą teraz w naszą stronę. W ogóle mamy potkę przecież. Mamy umiejętności. Czy nam coś tu pomoże? Więcej doświadczenia. Stabilniejsze celowanie z broni. Mm. Tropienie zwierząt. Tutaj w ogóle mamy całkiem mało w tym łowiectwie poziomów. Jesteśmy kurczę na trzecim, tutaj już dziesiąte. Czekajcie, bo ta gra jest zdecydowanie za głośno u mnie. Dobra. A co tu będzie? No to mi... Mniejsze psucie broni byłoby fajne, ale w tym momencie to mi nie pomoże. Nie wiem dlaczego w to jeszcze nie poszłam. Chyba widziałam po prostu priorytety. E, ale chwila, bo ja nie po to tutaj przyszłam. Um, możemy sobie jeszcze jedno zjeść. I... Aha, bo to jest natychmiastowego o tą, którą znaleźliśmy. Dobra. Dobra, ci odpuścili. Macie coś ciekawego? O, panie, dobra, to zdecydowanie od razu zabieram. Brązowy topór wojenny. Ta sukienka, kurczę, wy jesteście jacyś tacy bogatsi niż ci, co zazwyczaj się z nimi męczymy. Um, a pokażcie ten topór. sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. Wydobycie? Czy można nim normalnie ścinać drzewa w takim razie? No to wychodzi. Jakby tak spróbować. Dobra, pan już nic nie ma. Jezus Maria. Myślałam, że gość się jeszcze rusza. On tylko dostał jakichś pośmiertnych tutaj palpitacji. O, tu idzie jeden. Z durnio.
No, od strzały to możesz się próbować zasłonić, naprawdę. czterdzieści monet, a dasz mi to. O, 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 o. Dobra, czekajcie, leci kolejne. Jeden po jednym możecie przechodzić, to nie mam nic przeciwko. Naprawdę. Będę się teraz cały czas zapisywać. Jest osiołek. Strzały. Dobra. Gdzie jest ten kurczę pajac, co mnie tak tyra? No, dzień dobry.
Ooh, it's biting cold.
O, jeszcze mi zimno. Niedobrze. Mamy coś... Zaraz, mamy tą tunikę. Z dwa ochrony przed zimnem. No to jest ochrona przed ciepłem tylko, kurczę. A nie, to jest dziesięć ochrony przed zimnem. Osiem. Jeszcze mamy zniszczone buty. No to mi nie pomaga. W razie czego mamy tą zupę kremową. Ale to ostatnio, więc wolałabym mieć co jeść. Dobra. Dlaczego nie trafia? O, biegnie ten głupek. Dobra, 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 panie. Okej, zasięg tego topora mi nie pomaga. Czemu ty jesteś, panie, taki szybki? To ma być? Nie, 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 nie. Proszę mnie zostawić. Absolutnie nie. O, odpuścił? Chwila, moment. E, chwila, ja muszę mój miecz mieć. On ma... O, on jest dłuższy.
Ooh, I'm freezing.
Ja wiem, że zamarzasz, kobieto. Zaraz to ogarniemy. Moment. Na razie masz większe problemy. O, rany. O, świetnie. Ja ci dam, z twojej ręki zginę. O, tarcza. Która nawodnienie? O, ciekawe. Która zdrowia to mi się przyda na pewno. A chwila, bo tu jeszcze... Gdzie on się tu wykopytnął? Tutaj? Nie. Był nożownik, tak? Tu.
Oh,
No, zgubiłam zwłoki. O, tutaj. Topornik jednak. I kolejny topór. Wiecie co? Bo my zaraz będziemy przeciążeni. Więc coś dajmy May. Tu mamy redukcję obrażeń od bloku. Hmm. Czy ja mogę z tym mieczem mieć tarczę? Nie, nie przyuważyłam, szczerze mówiąc, tyle czasu go używam. Czy to jest miecz dwuręczny, czy nie? Bukład, bu, bukład, tak. Bukłak jest lżejszy, moglibyśmy go nosić. Mamy jakiś nadziak elitarny. Mm, dobra, fiolki. O nie, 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 oddaj mi łuk. Kłodę weź, sukienki, siekiery. Mhm. Nosimy przy sobie dziesięć tysięcy i idziemy się tłuc, kurczę, z bandytami. No dałoby się to lepiej zrobić, naprawdę. Tam jeszcze łazi jeden. A, bo teraz ten łuk sobie zdjęłam. Dobra, czy jeszcze ktoś tu jest? O.
Ooh, it's biting cold.
Dobra kobieto, zaraz się ogrzejesz. No za momencik. Chociaż ja to bym chyba na jakby zimno nie zwracała uwagi w takich okolicznościach. Dobra, zjedz sobie, podleczymy cię. Teraz tak, tam jest jakiś... A ten łucznik stąd gdzie jest?
You mess with fire and you'll get burned. Now, you're not afraid, are you?
Hmm. Inny marauder, wait, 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 dobra. Też nie brzmi dobrze. A nie, czy ty musisz tak zakręcać? O Jezu, ty jesteś twardy. To niedobrze. Ja nie umiem trafiać. Au, au, au. Okej, okej, chwila. E, leczcie mnie. Okej. Kolejny mniej. Suszone mięso. Czy to mi coś da? W sumie mniejsza konsumpcja żywności, chociaż to mi teraz nie przeszkadza. Przydałoby się wyleczyć. Czy któreś z kwiatków mogą nam pomóc, kurczę, z tym mrozem? No to jest mniej żywności. Nie przemyślałam tego. Absolutnie tego nie przemyślałam, żeby wziąć pochodnie. Nie powiem, że mi się to nie zdarza, bo zdarza się notorycznie. Ale... No. Dobra, wydaje mi się, że już tutaj część większą chyba wybiliśmy. No ile ich tam może siedzieć? Ile można?
To gdzieś łucznik, który mnie cały czas widzi. On tutaj siedzi na dole. Boże, dlaczego ja mam taki problem z trafianiem dzisiaj?
I'm freezing.
To jest tragedia przecież. Ale tutaj na lewo też ktoś był chyba jeszcze. Kusznik. O! Okej, okej. Um, my się nie dogadamy, panie. <laughs> To było bardzo niemiłe. Mm, no jeszcze musimy trochę poczekać. Dobra. Okej.
It sure is frosty.
Okay. Kobieto, nie narzekaj. Masz większe zmartwienia. I żelazny sztylet. Uuu. Fajny. Dobra. Pytanie numer jeden. Tu jeszcze ktoś żyje. Mi nikogo nie pokazuje. Jest jakaś jaskinia jeszcze w ogóle. Możemy się tu przespać? No, chyba nie bardzo. Pomijam, jak głupie by to było. No ale... Dobra, chyba się pozbyliśmy. Mamy tu dużo potek. Mamy coś na temperaturę? Mm, absolutnie nie. Trudno. Dobra, mamy namiot. Co tu dajecie? Kusza, ale drewniana chwila. Łuk refleksyjny. O, chwila. Może sobie przy tej drewnianej kuszy to ja nie potrzebuję. Nieważne. Nieważne. W ogóle to pokażcie mi, ile mamy czasu. dwadzieścia dwie minuty. To słuchajcie, za moment będziemy kończyć, podejrzewam. Mm. O, mamy skrzynkę. Mamy pochodnie. Gro. Ja wiem, że muszę się ogrzać już. Natychmiast ogrzewam. A pochodnia z F. Mój najlepszy przyjaciel powrócił. Dobra, chyba tu już nic nie dają. Strzały to sobie później możemy pozbierać. Teraz tak, co my tutaj mamy? To jak tu wejdziemy, to tam wyjdziemy? Um. Czuję, że to mógł być zły pomysł, ale... O, oczywiście, że to był zły pomysł. Dobra, panie, co?
Dobra. Masz tą włócznię, panie? Gdzieś ty ją podział? O. Dziękuję bardzo. Przynajmniej się przydałeś. O. I tutaj mają słomę. Ciekawe, klatka? Coś, ktoś? A szkoda, może byśmy mieli nowego pachoła. Albo jeszcze jednego takiego dzieciaka byśmy przygarnęli. Ogólnie to dobrze, chyba dzień się powoli robi, co? Bo fakt faktem... Hmm. Fakt faktem fajnie by było coś widzieć, a mikstura się właśnie skończyła. Ale wiecie, co możemy zrobić w takim razie? Jeszcze, jeszcze jest ciemnawo. Znowu będzie marznąć za moment. Więc ja myślę, że podejdziemy sobie do naszego osiołka i faktycznie sobie rozpalimy to ognicho. Mhm. Proszę bardzo. Myślę, że się też prześpimy. To jest mało bezpieczne miejsce. No ale trudno. O, no i pięknie, jest różnica, słuchajcie. Dobra, zgasimy pochodnie. Teraz tak, osiołku ty mój. Um, mam dla ciebie tarczę, kuszę. Mam dla ciebie dużo pierdół, osiołku. Bełty. Mamy cztery pochodnie przy sobie. No myślę, że jedna wystarczy. Hmm, ten łuk refleksyjny mi pokażcie. trzydzieści obrażeń kłutych. Chyba nie jest źle. O nie, strzały zostawiamy. Włócznia, sztylet. Kurczę, to my jeszcze zarobimy, jak będziemy stąd wracać. Ten mój ma ile? Cztery... Zaraz. Mój jest lepszy? Czemu ja sobie życie utrudniam, naprawdę? No faktycznie mój jest lepszy. No to przynajmniej owalimy go jakiemuś biednemu sprzedawcy, który i tak nie ma pieniędzy. A teraz nie będzie miał ich jeszcze bardziej. Ale dobra, słuchajcie, który mamy? Dobra, mamy ponad dwadzieścia pięć minut. Ja myślę, że w takim razie na dzisiaj skończymy. Um, no i co? Myślę, że w następnym odcinku, myślę, że pomiędzy odcinkami ja sobie za moment tutaj jeszcze przejdę um, i się po prostu Dziwne dźwięki słyszałam. I się po prostu rozejrzę, co tu fajnego jeszcze dają. Pozbieram, pozbieram wszystko i w następnym odcinku wyruszamy dalej. Jeszcze nie wiem, w którą dokładnie stronę. Może w stronę Ostoi tutaj pojedziemy, bo tu chyba mnie też nie było. Tu zobaczcie, jest normalnie droga, która idzie. Tu jest jakaś jaskinia też w ogóle. Więc możemy się porozglądać. Widzę, że niektóre te jaskinie faktycznie... O, tu jeszcze coś mam, jakieś bajorko. Hmm. A widzę, że niektóre te jaskinie w ogóle nie są jaskiniami i też chyba muszę wziąć na to poprawkę, bo wcześniej uznawałam, że każda jaskinia to jest albo siedlisko niedźwiedzia, albo kurczę, kopalnia po prostu. I że nic tam więcej nie będzie. No to tak, no nie przedłużając, słuchajcie, widzimy się jutro w niedzielnym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!